Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Jeżeli chcesz wiedzieć, co czuje ta osoba, o której w tym momencie myślisz do Ciebie, będzie to taka aktualizacja, ok? Na ten moment, w którym tego słuchasz. To wybierz proszę talię. Numer 1 to jest talia numer 1 lub świeczka fioletowa. Numer 2 lub świeczka pomarańczowa i numer 3 lub świeczka czerwona. Ok, co czuje osoba, o której myślisz? Dobrze. Jedyneczki. Tu położę, że to Wasz wybór. I co ta osoba czuje do Ciebie? Aktualizacja. Jakieś wewnętrzne konflikty. Tutaj no, ta karta mówi, że ta osoba może czuć jakieś takie zdenerwowanie, trochę żal, jakieś takie niesprawiedliwe. Co tutaj mi się dzieje? Ok. Jakieś tutaj takie, powiedziałabym, ten ktoś może czuć taką niesprawiedliwość z Twojej strony, tak? Jakieś niesprawiedliwe potraktowanie. Czuje ma jakiś żal ta osoba. I z jednej strony ten ktoś chciałby coś wyjaśnić, coś uzdrowić, pojednać się, powiedzieć swoje zdanie, wyrazić swoje emocje, ale z drugiej strony być może wychodzi z założenia, że nie ma już sensu, że po prostu to już jest tak jakby temat, który trzeba zamknąć. Tak, czyli tutaj raczej mi się pokazuje sytuacja dla osób, które no jesteście w jakimś konflikcie, po rozstaniu, czy w trakcie jakiejś separacji. Czuje ten ktoś ogromny mętlik w głowie. Dużo tutaj kłębi się myśli, dużo tutaj jest takich dziwniejszych, trudniejszych emocji. I przede wszystkim, ale mimo wszystko jakieś uczucie do ciebie cały czas jest. Mimo wszystko ten ktoś darzy ciebie uczucie. Mimo wszystko nie byłaś i nie jesteś osobą dla tego kogoś obojętną. Tutaj to karty chcą ci przekazać, tutaj to karty chcą ci powiedzieć. Poczekajcie, bo tutaj coś krzywo jest. No dobra, już trudno. I teraz tak, co ta osoba tak naprawdę do ciebie czuje? Ja tutaj widzę, że ten ktoś potrzebuje jeszcze być może czasu albo wychodzi z założenia, że to ty jesteś w takich energiach, gdzie jeszcze byś nie zrozumiała za dużo, gdzie jeszcze potrzebujesz czasu, ok?
I przede wszystkim jest tu jakieś uczucie w Twoją stronę, ale jakieś wewnętrzne emocje, trudniejsze myśli, takie buzowanie się w tym umyśle, kłębienie tych myśli, takie jakieś takie tutaj wyobraźnie u tego kogoś są dość dziwne i dość trudne, utrudniające i to powoduje, że tutaj nie ma na ten moment działania. Jest jakaś energia zatrzymania i stagnacji. Ale co czuję? Jakieś uczucie jest, ale na ten moment przewyższają takie emocje, powiedziałabym, trochę złości, trochę poddenerwowania, trochę rozgoryczenia. Czuje się ten ktoś niesprawiedliwie potraktowany, ale zobacz, tutaj jest pokazane, że jakaś szansa może być Wam dana i w ogóle Wy jesteście relacją karmiczną, czyli tutaj no może być grubo, może być ciężko, bo relacje karmiczne to mają do siebie, że się spotykają po to, żeby coś przepracować i albo idzie to ku wzrostowi, a tutaj wyszedł motylek, czyli jest szansa na to, że jak sobie dacie na czas, opanujecie emocje, podejdziecie zdroworozsądkowo, bez osądzania, no to możecie tutaj jeszcze ewoluować, możecie tutaj jeszcze ten związek odbudować. Tak to wygląda. Uściski ślę. Jeżeli czytanie z Tobą rezonuje i chcesz, mój drogi czy moja droga, skorzystać z takiego czytania prywatnego, to serdecznie zapraszam. Kontakt ze mną jest poprzez mail, który znajduje się w opisie pod filmem. Możemy zrobić rozszerzoną analizę szczegółową, a możemy zrobić tylko odpowiedź na jedno nurtujące Ciebie pytanie. Gorąco zachęcam. Dziękuję, że jesteś. Wszystkiego dobrego. I dwójeczki. Dwójeczki, wasz wybór. Ok. I patrzymy, co czuje osoba, o której myślisz. Taka aktualizacja będzie, ok? Do waszej sytuacji. Pamiętaj, że jest to czytanie ogólne. I patrzymy. Co? Ojejku! Zły ten ktoś jest, wkurzony, zdenerwowany, nabuzowany, jak to mój młodszy syn mówi. Jestem nabuzowany. Konflikt. Tu jakiś konflikt jest, albo ten ktoś jest tak bardzo o ciebie zazdrosny, tak? Ojej, tu kłębią się różne myśli. Tu może padły jakieś bolesne słowa, tu może padły jakieś trudne słowa i teraz ten ktoś chciałby to odwrócić, wycofać, przeprosić, ale nie jest to w jego geście. No, trudna energia, trudna energia, tu się dużo dzieje. Zobacz, Rydwan też mówi o tym, że tu się dużo dzieje, tutaj no emocje, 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 gonitwa myśli, ale dużo myśli, dużo analizuje ten ktoś. Zobaczymy, co tutaj dalej. No ty na pewno jesteś dla tego kogoś kimś ważnym. Pomimo i ponad wszystko, co tam się wydarzyło, co się dzieje, jaka to zazdrość, zaborczość, jakie to trudne, konfliktowe sytuacje, to karta ta mówi, że jesteś osobą dla tego kogoś ważną. Być może ten ktoś emocjonalnie nie ogarnia sytuacji, być może sam z siebie jest takim kimś nerwowym i dlatego tak to jest, jak jest w życiu, ale podobasz się temu komuś i jesteś dla tego kogoś osobą ważną.
Ale tutaj jednak tak. Tutaj mam wrażenie, że ten ktoś może mieć problem z wyrażaniem swoich emocji, może mieć problem z takim powiedzeniem miłego słowa, ze zrobieniem fajnego gestu, z kupieniem kwiatków, z obdarowaniem miłym słowem, miłym uczuciem. Tak, i tutaj tu może być ten problem. Albo ten ktoś jest bardzo o ciebie zazdrosny i ta zazdrość przeradza się nie. To nie jest taka zdrowa zazdrość, która może motywować do zmian nad sobą, do tego, kurczę, jestem zazdrosny, bo mam atrakcyjną kobietę obok siebie, widzę, że jest adorowana, a ja tego nie potrafię, czyli czas najwyższy wziąć się w garść. Nie, to może być ktoś taki, kto z natury jest taki zaborczy, taki na wyłączność tylko chciałby ciebie trzymać. No i tutaj on takie ma odczucia w twoim kierunku, albo nie potrafi okazywać tych uczuć, jest bardzo zmienny emocjonalnie, albo po prostu, przepraszam, wyrwał mi się, no nie wiem, przepraszam, zgubiłam myśli. Ale zobaczcie, jest karta diabła, ona jest przerażająca, tak, ale na tej pozycji w moim rozkładzie ta karta jest sprzyjająca, bo ona mówi, że czas najwyższy zmienić schemat działania. Może tutaj by trzeba było coś takiego zrobić, że po prostu, jeżeli ty wiesz i znasz tą osobę i wiesz, że ona reaguje w okropny sposób, że ona się szybko nakręca, jest nerwowa i ty znasz sytuację najlepiej i ty wiesz, jak tutaj można zadziałać, to być może to jest taka podpowiedź dla ciebie. Ja nie mówię, że to jest dla każdego z was, nie denerwujcie się, ale tu być może taka podpowiedź dla ciebie płynie, żebyś to ty zmieniła schemat w tej sytuacji, wyszła naprzeciw temu komuś, wyciągnęła pomocną dłoń i załagodziła sprawę. Jeżeli gdzieś zależy tobie na tej relacji, na tym kimś i wiesz, masz sposób na to, żeby tego kogoś spróbować jakoś zmienić, no to tutaj karty pokazują, że to pomoże wyrwać się z tego schematu, a w ogóle najprościej ujmując, jeżeli czujesz się już osobą totalnie zmęczoną, nie podoba ci się, że ta osoba obarcza ciebie różnymi trudnymi emocjami, nie jest dla ciebie wspierająca, to ta karta diabła mówi, czas najwyższy wyswobodzić się z tej toksycznej relacji, tak? Tak mi tutaj karty pokazują. Bo tutaj jest, nie ma równowagi w energii dawania i brania. Ty jesteś osobą, która serce na dłoni wyjmie swoje i da drugiemu człowiekowi. Każdej osobie pomożesz w potrzebie, a ta druga strona może tą twoją dobroć wykorzystywać, ok? Dopytamy sobie jeszcze.
Jaka tu aktualizacja jest? No tak, jesteście dla siebie lustrem, czyli poczytaj sobie o lustrze, jak to działa. Ja tutaj się w ogóle wymądrzać nie będę, bo dużo może być emocji tego kogoś ukrytych w tobie. Ten ktoś, duża huśtawka emocjonalna, no tutaj raczej jest ciężko energetycznie, tutaj raczej te emocje zmienne nie pomagają, a ten ktoś słucha za bardzo swojego ego i stawia, no raczej idzie to w kierunku zakończenia. Raczej idzie to w kierunku jakiejś transformacji życiowej, pomimo gdzieś tych wszystkich rad, które tutaj padły, jakaś tęsknota może być, ale raczej karty pokazują, że relacja kończy się i nie daje ktoś szansy, ktoś zaczyna życie od nowa. Także no, tak tutaj się to pokazuje. Jeżeli czytanie z Tobą rezonuje i chcesz skorzystać z takiego czytania u mnie, to proszę bardzo, napisz do mnie maila, zawsze jest w opisie pod filmem. Możesz skorzystać z rozszerzonej, rozbudowanej analizy albo tylko odpowiedź na jedno konkretne pytanie. Decyzja należy do Ciebie, gorąco zachęcam. Dziękuję. I trójeczki, świeczusia czerwona. No i patrzymy sobie, co czuje osoba, o której myślisz. To będzie taka aktualizacja Waszej sytuacji. Oczywiście pamiętajcie, ja wiem, powtarzam się, ale to jest bardzo ważne, bo później czasami gdzieś ktoś denerwuje się w komentarzu, ale te czytania są ogólne, więc one nie do każdego będą trafiać. Dobrze, i co czuje ta osoba? Jesteś promyczkiem dla tego kogoś, promyczkiem szczęścia i nadziei, ale to jest, zaraz będę mówić. Jesteś w karcie słoneczka, czyli jesteś promyczkiem. Ten ktoś zdaje sobie sprawę, że ma ogromne szczęście przy sobie, albo miał takie szczęście przy sobie, tak? Ale tutaj pokazuje mi się taka sytuacja, co ta osoba do ciebie czuje. Ten ktoś, mam wrażenie, bardziej kieruje się namiętnością w twoim kierunku, niż takim prawdziwym, otwartym uczuciem. Szalenie się temu komuś podobasz, tak? I tutaj karty pokazują, że tu będą dwie opcje. Jedna opcja jest właśnie taka. Podobasz się bardzo mocno temu komuś, ale ten ktoś idzie tylko w namiętność, idzie tylko w pożądanie i to może być osoba, która w niejednym związku już była. I ty możesz być osobą taką młodą, albo duchem, albo faktycznie dużo młodszą od tego kogoś i ten ktoś tego kogoś rozpiera duma z tego powodu. Druga opcja dla innej grupy osób jest taka, że tutaj ten ktoś Co do Ciebie czuje? Czuje jakieś żale, czuje jakąś złość i ocenia Ciebie, osądza Ciebie. I może tutaj oskarżać Ciebie o różne sytuacje, może opowiadać ludziom, że to przez Ciebie gdzieś ten związek nie udał się, że doszło do rozpadu, czy jest ku rozpadowi, tak? Ale patrzymy, co tutaj dalej karty pokazują. No tutaj na pewno karty mi pokazują taką sytuację. Po pierwsze, to tutaj się pokazuje coś takiego, że ktoś ma no, dziwne myśli. Bardzo dziwne myśli i ja bym tu powiedziała, że ktoś żyje w jakiejś iluzji, ktoś żyje w jakiejś takiej wyobraźni wielkiej. Myślę, że ta osoba może mieć wybujałą wyobraźnię, może wszędzie widzieć, że ty zdradzasz, że ty jesteś nielojalna, nieuczciwa. Ten ktoś chciałby tak ciebie krótko przy sobie, na takiej smyczy, jak to się swoje zwierzątko ukochane trzyma, tak? I tutaj mi się to tak trochę nie podoba. Może też ten ktoś mieć tendencję do kuglowania, manipulowania, ale też mi się pokazuje jakaś zdrada w tle, jakaś inna osoba. No coś takiego tutaj mi się pokazuje. A więc podsumowywując, jest uczucie w Twoim kierunku. Czuje ta osoba uczucie do Ciebie. Ma ta osoba, przepraszam, uczucie do Ciebie, ale Wy chyba potrzebujecie izolacji od siebie. Wy chyba potrzebujecie takiego zniknięcia sobie z oczu, zatrzymania się na moment i przemyślenia wielu spraw. A jeżeli to już jest u Was, gdzieś ta separacja się wkradła, to karty pokazują, że jeszcze potrzebujecie trochę czasu na przemyślenie, czy warto walczyć o tą relację, czy warto być w tej relacji, czy nie, ok? Jest tutaj uczucie, ale to jest takie zaborcze uczucie. To jest takie uczucie na wyłączność. Nie wiem, czy ktoś by chciał w takim związku być. I jaka tu jest aktualizacja? No jest złamane serce, jest separacja, ale jest mimo wszystko wysyłanie tych buziaczków, jest zakochanie i będzie jakaś, jeżeli jesteście w energii separacji, to za jakiś czas się możecie spotkać na wspólnej kawie, herbacie i tam sobie szczerze o czymś porozmawiać. Ale mi tutaj tak gdzieś przez myśl przechodzi, że ta osoba, jeżeli nawet się będzie deklarować, ja się już zmieniłem, czy zmieniłam, no ja bym to tak na dwoje babcia wróżyła, bym to tak z przymrużeniem oka wzięła do siebie. Okej, moi drodzy, jeżeli czytanie z Tobą rezonuje, a potrzebujesz usłyszeć porady, podpowiedzi w swojej sytuacji, takiej właśnie życiowej, to zapraszam Ciebie, możemy zrobić taki seansik, albo analiza rozbudowana, albo odpowiedź na jedno krótkie, konkretne pytanie. Kontakt ze mną poprzez mail, który znajduje się w opisie pod filmem. A tymczasem wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.